Cześć! W dzisiejszym odcinku wybieramy się w Pieniny. Wejdziemy na Trzy Korony, zerkniemy na zamek wśród skał, przejdziemy szlakiem eksponowanym na Sokolicę i stroną słowacką wrócimy na parking.
Po drodze mijamy schronisko Trzy Korony. To fajna baza wypadowa na pienińskie szlaki, ale też świetne miejsce do zjedzenia obiadu albo drobnej przekąski. A w tle zaśnieżone Tatry. W tym momencie jest godzina 7. Mamy 1 stopień Celsjusza.
Trzy Korony, godzina 45 minut.
Wędrowanie po pienińskich szlakach jest bezpłatne. Za wejście na Trzy Korony i Sokolicę trzeba kupić bilet.
Sprawdzimy, co to za kwiatki.
Pieniny to pasmo górskie w łańcuchu Karpat położone na terenie Polski i Słowacji. Najwyższym szczytem po polskiej stronie są Trzy Korony, 982 metry nad poziomem morza. Na najwyższej turni usytuowana jest platforma widokowa wznosząca się 530 metrów nad poziom Dunajca.
Dunajec z widokiem na Czerwony Klasztor.
Szczyt ten w XVII wieku nazywany był Kronenberg. Dopiero w 1906 roku wyznaczono pierwszą trasę na szczyt, a w okresie dwudziestolecia wojennego wykupiono tereny od prywatnych właścicieli, aby chronić pienińską przyrodę. Specyficzne warunki środowiskowe oraz lokalizacja sprawiają, że występuje tu jeden motyl i aż 7 roślin endemicznych, czyli nigdzie indziej nie zobaczymy. W 1880 roku wchodziło tu 200-300 osób rocznie. Obecnie jest około 60 tysięcy.
Światową skoczył w dół, ale jak gdyby nie ma informacji, co z nim się potem stało.
Góra zamkowa z trzech stron ma strome, trudno dostępne zbocza. Kamiennymi schodkami dostaniemy się na półkę skalną do Zamku Pienińskiego. Pierwsze wzmianki o Zamku Pienińskim pochodzą z 1317 roku w kronikach Jana Długosza. Do budowy zamku przystąpiono około 1280 roku, a zleceniodawcą była święta Kinga. Miało być to miejsce schronienia na czas najazdów, gdzie władca będzie mógł przeczekać napaść wroga, a w razie potrzeby również się bronić. Mogło się tu zmieścić nawet do 100 osób. Jan Długosz pisze, że znalazła tutaj schronienie święta Kinga podczas najazdu Tatarów w 1287 roku. Oprócz ruin zamku znajduje się też grota świętej Kingi. Szczyt góry jest niedostępny turystycznie. Z ruin na wierzchołek prowadziła ścieżka zbudowana przez I wojnę światową przez pustelnika. Jednak obecnie wejście jest zagrodzone.
Przed II wojną światową prowadzone były tutaj badania archeologiczne, jednak badacz zginął podczas wojny w obozie koncentracyjnym, a badania przepadły. Przez długie lata zamek niszczał, jednak po pracach renowacyjnych został z powrotem oddany do zwiedzania. Widoki z ruin zamku są mocno ograniczone przez wysokie drzewa porastające najbliższą okolicę.
Oki.
Sokolica to kolejny szczyt w Pieninach, do którego prowadzi piękny, eksponowany szlak. Można też wybrać mniej atrakcyjny, ale bezpieczniejszy dla dzieci.
Jesteśmy na Czerteziku, a w dole przełom Dunajca i Flisacy.
A tutaj cel naszej dzisiejszej wycieczki. Zresztą drugi cel.
Wznosi się na wysokość 747 metrów nad poziomem morza. Nazwa pochodzi od tego, że dawniej gniazdowały tu sokoły.
Sosna na Sokolicy została uznana za jedną z ikon Pienin. Niestety podczas jednej z akcji ratunkowych została poważnie uszkodzona przez śmigłowiec. Skalna ściana poniżej szczytu Sokolicy opada pionowo niemal 100 metrów w kierunku przełomu Dunajca. Na szczycie rośnie kilka reliktowych sosen, a z przeprowadzonych badań trzech okazów wynika, że mają 575 lat i są najstarszymi sosnami w Polsce. Ciekawą opcją wycieczki będzie zejście w kierunku Szczawnicy i przepłynięcie Dunajca tratwą. Dodatkowo macie przedsmak długiej jazdy spływem flisackim. Opłata 4 zł od osoby i spacer drogą pienińską aż do Czerwonego Klasztoru, a później kładką na stronę polską do Sromowców Niżnych.
Taksówka wodna, która nas przywiozła na drugi brzeg Dunajca.
To już w zasadzie końcówka naszej wycieczki. Do przejścia mamy jeszcze jakieś 2 godziny do Czerwonego Klasztoru, a później kładką na parking. Trzy Korony od strony słowackiej. Byliśmy na tym najbardziej wysuniętym na lewo. To okrągła, ma 530 metrów nad poziom Dunajca, czyli tu, gdzie teraz się znajdujemy, a przepaść w dół ma 500 metrów.
Schronisko Trzy Korony to takie miejsce, gdzie można zjeść pyszne domowe dania, a głos pani z kuchni nie pozwoli nam ominąć swojego zamówienia. Na kolację najbardziej mogę polecić placki po zbójnicku, gulasz barani i to, co w schroniskach górskich jest najlepsze na deser, czyli szarlotkę. Szarlotka w schronisku.
Smacznego. Jeśli spodobał Ci się filmik, będzie nam miło, jeśli klikniesz suba i łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku.